W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O miłosierny Boże, dziękuję Ci za dar tego minionego dnia, za każdą chwilę, która była darem od Ciebie. Dziękuję za każde dobro, które mogłem uczynić, za każdą naukę, jaką mogłem wyciągnąć z doświadczeń, za każdą osobę, którą mogłem spotkać i z którymi mogłem się dzielić miłością i życzliwością. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją opiekę nade mną, za Twoją nieskończoną łaskę, która mnie otaczała i za Twoją cierpliwość wobec moich ograniczeń i słabości. Dziękuję Ci za Twoją miłość, która nigdy nie ustaje, i za Twoją obecność, która daje mi siłę i nadzieję w każdym dniu. Proszę Cię, Boże, abyś błogosławił moje wysiłki i starania, abyś prowadził mnie zawsze drogą prawdy i sprawiedliwości. Pomóż mi odkryć sens każdej sytuacji, w której się znalazłem, i nauczyć się pokory, wdzięczności i wiary w Twoje plany dla mnie. Dziękuję Ci, Panie, za każdą lekcję, którą mogłem dziś odbyć, za każdą chwilę radości i za każdą próbę, która pozwoliła mi wzrastać w mądrości i dojrzałości. Dziękuję Ci, że byłeś ze mną przez cały dzień, prowadząc mnie swoją miłością i prowadząc mnie na drodze do zbawienia. O Boże, dziękuję Ci za moją rodzinę i przyjaciół, za każde błogosławieństwo, które otrzymałem, za każdą pomocną dłoń, która mnie wesprze, za każde serce, które dzieliło ze mną swoją miłość i troskę. Błagam Cię, abyś błogosławił ich w swojej łasce i chronił ich pod Twoją opieką. Dziękuję Ci, Panie, za każdy kawałek Twojego stworzenia, za piękno natury, które mnie otacza, za każdy cud, którym mnie obdarzyłeś. Dziękuję Ci, że mogłem doświadczyć Twojej obecności we wszystkich rzeczach i że mogłem cieszyć się Twoim stworzeniem z wdzięcznością i zachwytem. O miłosierny Boże, dziękuję Ci za dar życia, za każdy oddech, którym oddycham, za każdą chwilę, która mnie dotyka i za każdą nadzieję, która mnie prowadzi. Niech moja wdzięczność będzie wiecznym hymnem uwielbienia dla Ciebie, Panie, który zawsze jesteś ze mną, niezmiennie kochającym i miłosiernym Ojcem. O Boże, źródło wszelkiej pokoju i spokoju, zwracam się do Ciebie w tej chwili, prosząc o Twoją łaskę i błogosławieństwo na czas snu i odpoczynku. Ty, który jesteś Panem nocy i dnia, proszę Cię, Panie, abyś kierował moje myśli i moje sny w dobrym kierunku, abyś chronił mnie przed wszelkimi niepokojami i lękami. Niech Twoja obecność będzie źródłem mojego bezpieczeństwa i spokoju, a Twoja miłość niech otuli mnie jak ciepły koc, dając mi poczucie bezpieczeństwa i ukojenia.
O Boże, proszę Cię, abyś ulżył mojemu zmęczonemu ciału i umysłowi, abyś ułatwił mi zasnąć i dał mi głęboki i spokojny sen. Niech moje sny będą pełne Twojej miłości i Twojej obecności, abyś mógł mnie pocieszać i prowadzić nawet w najciemniejszych chwilach nocy. Proszę Cię, Panie, abyś uzdrowił każdy ból i niepokój, który mnie dręczy, abyś dał mi siłę i wytrwałość na następny dzień. Niech sen będzie dla mnie czasem regeneracji i odnowy, abyś mógł przywrócić mnie do pełni sił i energii, aby służyć Tobie i moim bliźnim z całego serca. O Boże, Ty, który nigdy nie śpisz, proszę Cię, abyś nieustannie czuwał nade mną w czasie snu, abyś chronił mnie przed wszelkim złem i niebezpieczeństwem. Niech Twoje anioły otaczają mnie swoją opieką i strzegą mnie od wszelkiego zła, abyś mógł mnie wyprowadzić na światło dnia w pokoju i radości. Dziękuję Ci, Panie, za dar snu i odpoczynku, za możliwość wyciszenia się i odprężenia po trudach dnia. Niech mój sen będzie czasem spotkania z Tobą, czasem na zanurzenie się w Twojej miłości i łasce, abyś mógł mnie umocnić i odnowić na nowe wyzwania, które stoją przede mną. O Boże, błagam Cię, abyś obdarzył mnie spokojnym i odświeżającym snem, abyś dał mi siłę na kolejny dzień, aby służyć Tobie i moim bliźnim z oddaniem i miłością. Niech Twe imię będzie wysławiane na wieki wieków. O Panie Boże nasz, któryś stworzył nas na swój obraz i upodobanie, zanosimy do Ciebie nasze pokorne błagania w tej modlitwie. Dziękujemy Ci za dar nowego dnia, za możliwość przebudzenia się i rozpoczęcia kolejnej podróży przez życie. Prosimy Cię, Panie, abyś obdarzył nas swoim błogosławieństwem, mądrością i siłą na nadchodzące godziny. O Boże, któryś jest źródłem wszelkiego dobra, błagamy Cię, abyś rozświetlił nasze serca swoim światłem, abyśmy mogli rozpoznać Twoją wolę i postępować zgodnie z Twoimi przykazaniami. Udziel nam mądrości, abyśmy podejmowali właściwe decyzje i wybierali drogę prawdy i miłości. Panie, otocz nas swoją opieką i miłosierdziem w ciągu nadchodzącego dnia, abyśmy mogli przezwyciężać wszelkie trudności i wyzwania, które napotykamy na naszej drodze. Daj nam siłę i wytrwałość, abyśmy mogli pokonywać wszelkie przeszkody i dążyć do celów z determinacją i odwagą. O Panie, błagamy Cię, abyś prowadził nasze kroki i chronił nas przed złem. Niech Twoja obecność będzie dla nas źródłem nadziei i pocieszenia w każdej sytuacji. Niech Twoja łaska umacnia nasze serca i sprawia, że będziemy gotowi służyć Tobie i naszym bliźnim w miłości i oddaniu. Panie, dziękujemy Ci za dar życia i wszystkie dobrodziejstwa, którymi nas obdarzasz każdego dnia.
Prosimy Cię, abyś błogosławił nasze wysiłki i działania, abyśmy mogli być dla innych znakiem Twojej miłości i łaski. Niech Twoje błogosławieństwo towarzyszy nam na każdym kroku, abyśmy mogli przynosić radość i pokój tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne. Daj nam odwagę, abyśmy byli światłem dla innych i źródłem nadziei dla tych, którzy są w potrzebie. Błagamy Cię, Panie, abyś umacniał naszą wiarę i dawał nam siłę, abyśmy mogli trwać w Tobie przez całe życie. Niech nasze dni będą napełnione Twoją obecnością i Twoim błogosławieństwem, a nasze serca będą pełne radości i wdzięczności za wszystkie Twe dary. Amen.